Siemano moi drodzy, witajcie. Dzisiaj siódma część, ostatnia z odbudowy Rometa. Dzisiaj takie dopieszczanie. Zostały jakieś tam pierdoły, trzeba to porobić, bo robi się ciepło i trzeba będzie śmigać. Jakieś tam naklejki, gumy pozakładać, światło podłączyć, bo jeszcze tego nie zrobiłem. Także trzeba się za to brać i latać. Nie ma co zwlekać, trochę zeszło, wiem. No ale no cóż, trzeba się wziąć i tyle. A tak w ogóle to pykło dzisiaj 200 subskrypcji, jak to nagrywam, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Także no, sami wiecie, ja lecę świętować, także trzymajcie się i nara. Nie no, a tak na serio to bardzo dziękuję za te 200 subskrypcji, bardzo się z tego cieszę. 200 subskrybentem został Meister Cash, pozdrawiam cię. Przypominam też, że na 500 subskrypcji robię kolejny konkursik. Nagrodę myślę, że sobie sami wybierzecie, podam kilka propozycji i wybierzecie, co tam będziecie chcieli. No ale trzeba się brać za Rometa. Co się zmieniło od ostatniego razu? Dałem siedzenie do obszycia, widzicie, mam ładne siodełko obszyte. Wygląda jak nówka, no tu niestety nie, no nie jest to samo co oryginał, nie ma tu tego napisu Romet, no ale trudno, no to obszycie, no jest lepsze jak było, no sami widzieliście, tam to było podarte. Nóżki zostały założone, te tylne, znaczy stópki, gumy sobie jeszcze tylko założę. To jeszcze od ostatniego razu też tu jeszcze wydech został trochę uszczelniony, bo tu waliło olejem. Tu też, tu może jeszcze troszeczkę nawet leci, ale no to się ogarnie. No i w sumie tu się dużo, dużo od ostatniego razu nie zmieniło. Nawet tym nie jeździłem, nie było kiedy, nic nie nagrywałem, nie wrzucałem, no nie było czasu. Także dobra, bierzmy się za robotę. Tak w ogóle to nagrywam dzisiaj w prawdziwym warsztacie młodego majstra, zobaczcie. Młody majster mechanik wpierdolizer starter pack. Wojaczki, rękawice, no i kreatynka, wiadomo. Dobra, zacznijmy może od założenia naklejek na te schowki. Ja wiem, że to jest najprostsze, ale zacznijmy od tego, no bo najprostsze, najszybsze już będzie z głowy, już coś tam będzie do przodu. Naklejeczki oczywiście z Alledrogo, kupione, komplecik. Dobra, kurde, nie ma co tu się cackać, z tym przyklejamy. To wszystko tu jest pojedynczo. Coś tu jest nie tak chyba z tymi naklejkami, kurde. To mi tu zostało? No kurwa, znowu krzywo. Jest też krzywo trochę, ale jest. I co, i to tak? Chyba tak. Jest troszkę krzywo? Chociaż? No jest krzywo. Bierzmy się za to drugie. No i to kurde jest tak samo. Ta naklejka zostaje, A ta tu trochę odchodzi, trochę zostaje. Dziwno, albo mi się to źle otworzyło, albo jestem jakiś kurde głupi. Ale najprawdopodobniej to jestem jakiś głupi. Średnio to wygląda, to ten napis tu bardziej powinien być na środku. Ale dobra, naklejki zawsze można zmienić. Załóżmy teraz może tą uszczelkę na zbiornik, jak to się tam nazywa fachowo, nie pamiętam. Zobaczmy, co z tego będzie. Roz tak trochę lepiej chyba wygląda, nawet jak jest ta uszczelka. Tak. Czy uszczelka, nie wiem jak to się tam nazywa. Znaczy wiem, że jest jakaś inna nazwa, ale zapomniałem. Możecie mi napisać w komentarzu, jak to się tam fachowo nazywa, bo tu jakieś grono majstrów jest, znawców, a ja to tam amatorsko to robię. Ciekawe jak to w ogóle pójdzie z tymi naklejkami. Tu już naklejka ładnie cała schodzi. Tak chyba będzie git, mi się wydaje. Paluszkiem, cyk, dociskamy. Obklejanie rometów, bamboż, zapraszam. Klejenie naklejek na rometa amatorsko, krzywo. Krzywo, ale tanio. Myślę, że warto. I teraz cyk, nówka, romecik, folię ochronną. Kurwa, co jest? No nie gadajcie, że to zostaje całe tak. A może być, a ja tu paluchami podotykałem. Może faktycznie z tym całe zostaje. Jo, może tak być, bo to jest inna folia niż tam. Zostaje niestety całość, czyli takie babole tam zostaną, kurde. Bez sensu. Jedną naklejkę robią tak, jedną tak. I już Allegrowicza nie polecam. Chyba że to ja jestem tuman i każdy normalny człowiek wie, że jedna jest taka, druga taka. Dobra, kurde, bierzmy się za tą instalację, trzeba odpalić. Zobaczę sobie kontrolką, czy tu jest w ogóle prąd, jak odpalę. No i będziemy lecieć dalej, no. No bo kurde, w sumie, no może zobaczymy coś po tym schemacie, jak nie, trochę metodą prób i błędów. No nic skomplikowanego to nie jest. Dobra, zobaczmy tamten schemat, cały śmieszny. Czy on mi to coś w ogóle uratuje? To jest instalacja chyba właśnie ta nowego typu, a u mnie starego, nie wiem. Czy może to jest przerobione? No damskiej końcówki w damską nie włożę, no. Dobra, końcówki już mam, czyli można tu przerobić. Ale wydaje mi się, że w motorynce miałem męskie, tu mi wystawały końcówki. Czyli by instalacja pasowała, chociaż teraz to nie jestem pewien. I teraz według mnie czerwony pójdzie tam, gdzie prąd, a niebieski tu, gdzie masa, czy tam gaszenie. No i teraz tu mi się też nie zgadza, bo no co, to mam połączyć, kurde? Dwie żeńskie końcówki? Nie wiem, co tu jest pomylone, czy tu, czy tu. Na pewno to mi dali do nowego typu, to jest stary typ. No dobra, to łączymy to jakoś. Ja to zrobię sobie po swojemu trochę.
Dobra, no to sprawdźmy, czy światełka działają. Rometa trzeba odpalić. Czyli ogólnie dużo się nie myliłem. Mamy krótkie, długie, wszystko działa. Z tyłu jeszcze nie działa, zaraz zobaczymy czemu. I jeszcze sprawdźmy gaszenie. O, no i jak widzieliście, krótkie, długie są, nawet gaszenie działa. Czyli w sumie prościzna. Myślałem, że to tu troszkę więcej z tym pracy będzie, ale to widzę, że to moment jest takie coś. Tylna lampa jeszcze nie świeci, podejrzewam, że nie mam masy. Zaraz to zobaczę. No i co, jak to zadziała? Trzeba jakoś to ładnie tu powkładać, poukładać i no i złożyć i finito, nie? No i tu jest przyczyna. Nie wiem, czy to jest skurwysyństwo, złodziejstwo, czy jak to inaczej nazwać. Lampa 30 zł kosztowała. No niby nie majątek, ale za te pieniądze to już by się przydało, żeby tu żarówka była. No ale nie wiem, no nie ma to nie ma, no i tyle, trzeba kupić żarówkę, założyć. Dobra, tu jak widzicie ogarnąłem sobie już i żarówkę sobie ogarnąłem. Tu jeszcze kilka pierdół typu fajka i linka do licznika, bo wydaje mi się, że ten licznik nie działa jak ostatnio jechałem, dlatego kupiłem linkę. No i tutaj, tu jak widzicie, wszystko na razie jest tak na sztukę tylko. Mam to poskładane, byleby to świeciło. No i co, trzeba to ładnie ogarnąć, złożyć, tu przykręcić lampę, bo widzę, że nie przykręcona i finito, komarek będzie gotowy. Jeszcze sobie tylko linkę powymieniać, fajkę i można jeździć, jakoś instalację pomocować. A, no i zanim tu jeszcze złożę, dobrze mi się przypomniało teraz. Sygnał trzeba by podłączyć, bo był. Znaczy trzeba, nie trzeba. Mogę dzwonek założyć, ale jak był sygnał, jak zadziała, to bym chciał go podłączyć. Tu już sobie kabel z przełącznika wyprowadziłem. Zaraz zobaczymy, czy zadziała. To jak widzicie, mam dwa te stare, co były, one były dwa połączone razem. Mam nadzieję, że chociaż jeden zadziała. A jak nie, no to w razie co mam ten, to taki nowy to jest, kupiłem, ale nie chciałbym tego zakładać, bo te to chyba, no to jednak lepiej wyglądają i są mniejsze, ten taki, tego lunta to bym takiego nie chciał zakładać wielkiego. Dobra, tu jakiś tam krótki kabel dorobiłem, żeby to ino tylko sprawdzić, czy to w ogóle zadziała. Jak zadziała, będzie coś tam trąbił, to go podpinam i tyle.
No niestety, chyba nic z tego nie będzie, ale i tak go założę i tak. Sobie go podepnę i zrobię tu już te kable, tu pociągnę i tak go podepnę i tak, żeby już to było, bo jak sobie ogarnę wtedy inny sygnał, no to co, no to zostanie mi tylko go przełożyć, a tak będę musiał całą instalację robić, a tak już wiem, że wszystko działa, więc no jeżeli będzie działać, no to też będzie musiało działać, jak założę inny sygnał, no. Najlepiej by było ogarnąć, najlepiej było załatwić jakieś oryginalne, polskie, ale czy to jest w ogóle możliwe? Czy możliwe, ale kwestia za jaką cenę. I dobra, jak widać lampa ładnie przykręcona. Niestety tu jest na wkręta zwykłego, no ale tak było, nie było oryginalnego. A jak sobie po prostu ogarnę ten sygnał i tego wkręta, to to się przykręci, ale najważniejsze, że już coś jest zrobione. Wszystko teraz mamy poskładane, więc trzeba zrobić jakąś jazdę testową. Tu sobie zobaczcie, nowy motorek, też coś niedługo będzie na kanale z tego. Ale nie o tym teraz, także jedziemy.
Kupiłem Serometa, zapierdala jak kometa. Mówię tobie, to nie jest żadna tandeta. Jeżdżę nim wszędzie, gdzie tylko mnie poprowadzi. Chłopie, prawdziwy sprzęt na topie, o takim tylko marzyć. Podkręcam coś w nim i leci stuwa na godzinę. Z prędkością światła mijam ciągłe linie. Ma dwa koła, nie brakuje też kierownicy. Lepiej idzie niż sportowy samochód Kubicy. Tylko zostawia po sobie ślad śmierdzącej spaliny. Piskam nim, ale brakuje tylko turbiny, bo to spalinowy napęd na własne nogi. Tylko ruszać w trasę i życzyć szerokiej drogi. Romet z rynku, taką ma nazwę ten sprzęcik. Siadam na niego i już należą do mnie wszystkie zakręty. Jestem w niebo wzięty, kiedy wstanę rano.
Dobra, jak widzicie, romecik ładnie już śmiga, wszystko mamy skończone, finał. To znaczy jeszcze tu mi brakuje no tych śrubek, ale to sobie ogarnę i widzę, że tu troszeczkę jeszcze olej pociekł. Ale no to już też sobie tam uszczelnię. Ale ogólnie już mamy wszystko.
Ładnie się prezentuje motorek według mnie. Muszę iść zrobić przegląd, zarejestrować go, znaczy zarejestrować, przerejestrować. Mam nadzieję, że zieloną tablicę będę mógł zostawić, fajnie by było. Jak nie, no to zostanę białą, założę się białą i tyle. Ale no co, no teraz co, no czas na motorynkę, czas się brać za motorynkę. Komarek skończony. Trochę z tym zeszło. Wiem, że to jest ogólnie robota taka, jak wszystko idzie zgodnie z planem i wszystko idzie tak od razu i ma się czas. To ja wiem, że to jest robota na 2-3 tygodnie, a u mnie zeszło to znacznie dłużej, no ale wiadomo, a to praca, a to coś innego się robiło, a to to nie było czasu, ale najważniejsze, że motorek jest skończony. Także no co, teraz czas na motorynkę, czas się brać za motorynkę. Komarka na razie nie zamierzam sprzedawać, chyba że ktoś mi zaproponuje cenę, która mnie usatysfakcjonuje. Ale no na razie myślę, że będzie sobie stał to powiedzmy może kilka lat. No chyba że ktoś da dobrą cenę. Na razie nie planuję go sprzedawać. Teraz planuję zrobić motorynkę. Trzeba się za nią brać, bo to też trochę ją zacząłem, teraz wszystko stoi. Nie zapomnijcie o łapce w górę, o subskrypcji. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba romecik. Co o tym sądzicie, co byście zmienili jeszcze może, co można zrobić. I przypominam wam jeszcze, że na 500 subskrypcji robimy konkurs. I to już wszystko. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!